Dobry wieczór. Katarzyna Nawrocka o programach lojalnościowych nocą. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, czy program lojalnościowy to dobre rozwiązanie dla Waszej firmy. I na to pytanie odpowie Wam mój dzisiejszy gość, Agata Kisło.
Dobry wieczór Państwu.
Agato, wyobraźmy sobie taką sytuację, że ja jako klient przychodzę do Ciebie, do eksperta i zadaję Ci pierwsze podstawowe pytanie. Czy w mojej firmie przyda się program lojalnościowy?
Kasiu, w naszej działalności spotykamy się nie tylko z takimi pytaniami w pierwszym etapie przetargu, ale również z pytaniami, czy mój biznes nie jest za mały, czy mam odpowiednie przychody w swoim biznesie, aby zorganizować taki program lojalnościowy. I odpowiedź nie jest jednoznaczna, ponieważ należy to rozpatrywać pod kątem opłacalności oraz partnera, którego wybieramy do organizacji takiego programu. Z opłacalnością jest tak, że tutaj wchodzą w grę dwa elementy: efektywność oraz skuteczność.
Efektywność to znaczy?
Efektywność, czyli zwrot z naszej inwestycji. Jeżeli chodzi o skuteczność, tutaj jest łatwiej, bo wiemy, że program będzie skuteczny, jeżeli przyniesie 100% zamierzonego celu. A efektywność jest to już opłacalność, czyli zakładając, że współczynnik incentywizacji na rynku wynosi na przykład od 0,5% przy stacjach paliwowych do 15% przy dobrach luksusowych. I nasz program będzie to 4% zwrotu z inwestycji, czyli kilkanaście złotych na jednego konsumenta, to wiemy, że program nie jest opłacalny, nie jest dla naszego biznesu i wtedy kierujemy się w ku loterii bądź konkursu. Aczkolwiek my organizujemy programy i dla polskich przedsiębiorstw, i dla międzynarodowych korporacji. Więc tak jak wspomniałam na początku, o ile odpowiedź nie jest jednoznaczna, należy długofalowo przeanalizować swój budżet marketingowy, ale też sprzedażowy i samemu sobie odpowiedzieć, czy jesteśmy gotowi na taką dużą inwestycję.
I dużą zmianę, bo podejrzewam, że to też jest dość duża zmiana w firmie, ale jak już ustalimy, że w mojej firmie program lojalnościowy to bardzo dobry pomysł, no to jak go mam wdrożyć?
Wiele osób myśli, że etap wdrożenia kończy się na podpisaniu umowy. Otóż nie. Podpisanie umowy jest to pierwszy krok do wdrożenia. Wdrożenie jest też czasochłonne i czasami zajmuje od 2 miesięcy nawet do pół roku. Musimy przejść przez ustalenie celu programu, przez kwestie prawno-podatkowe, przez kwestie IT, przede wszystkim przygotowanie naszych systemów IT oraz przygotowanie systemów klienta. Także ten proces jest czasochłonny, ale też przynosi rezultat i w tym momencie rozpoczynamy jakąś drogę, którą będziemy stale podążać.
No właśnie, i jak ja mam sprawdzić, czy dział IT w mojej firmie podoła?
Nawiązując taką współpracę z naszym klientem, na początku przeprowadzamy audyt IT. Przeprowadzamy audyt IT, żeby stwierdzić, jakimi systemami informatycznymi dysponuje nasz klient, jakie będą niezbędne integracje, jak się mamy przygotować my jako organizacja do tego. Bezpieczeństwo danych jest to dla nas bezwzględny priorytet. Tutaj obracamy różnymi danymi sprzedażowymi, ale też osobowymi. I360 mamy wdrożony certyfikat ISO, który mówi o bezpieczeństwie danych. Tak jak powiedziałam, jest to dla nas bezwzględny priorytet, dlatego przygotowanie IT jest bardzo ważnym. Nie wiem, czy jednym nie z ważniejszych punktów naszej organizacji.
Ale ja podejrzewam, że bardzo ważnym aspektem jest też to, żeby wyjaśnić wszelkie sprawy prawno-podatkowe.
Tak, bardzo ważnym aspektem, jednym też z ważniejszych aspektów są kwestie prawno-podatkowe, ponieważ jak już wiemy, jaki program lojalnościowy chcemy przygotować naszemu klientowi, w zależności czy to będzie program B2C, czyli skierowany do konsumenta ostatecznego, czy będzie to program do przedstawicieli handlowych, czyli B2B, czy też do pośredników sprzedaży, my to nazywamy B2B2C, także istnieją też takie. Musimy wybrać odpowiedni model prawno-podatkowy, który będzie odpowiadał temu programowi. I tutaj jedne z ważniejszych kwestii to są takie, które rozpatrują wydanie nagród, czyli opodatkowanie tych nagród, podatek dochodowy, jak wliczamy nagrody w podatek dochodowy oraz obciążenie kosztami prowadzenia programu naszego klienta. Ale ten aspekt poruszał mecenas Paweł Galiński, który szczegółowo opowiada o kwestiach prawno-podatkowych na kanale.
To my Państwu wrzucimy link do tego odcinka z panem mecenasem. A teraz Agato, skupiając się na tym, że mamy 4 typy programów lojalnościowych, jak możemy wybrać, jak stwierdzić, który z nich będzie najlepszy dla naszej firmy?
Organizatorzy programów lojalnościowych rzeczywiście mają 4 typy programów do wyboru. 4 typy, które funkcjonują w Polsce, za granicą jest ich trochę więcej. Aczkolwiek chyba należy zacząć od tego, który wszyscy dobrze pamiętamy ze stacji paliw z początków lat 90., gdzie opasłe katalogi nagród królowały na każdej stacji paliw, a każdy kierowca miał go w schowku swojego samochodu. Za każde tankowanie paliwa, za każde zakupy na stacji paliw dostawaliśmy punkty. Punkty były wymieniane właśnie na nagrody, które były w owym katalogu. Także jest to pierwszy przykład takiego programu punktowego. Następnie wdrożone zostały programy rabatowe, gdzie uczestnik otrzymywał rabat już za samo uczestnictwo w programie, bądź też za zakupy. Egzekwowanie tego uczestnictwa też opierało się na dodawaniu jakiegoś gratisu do zakupów. I w tym momencie zrobiły nam się też programy punktowo-rabatowe. Także były i punkty, były też rabaty. Uczestnicy dostawali trochę więcej w podwójnym wymiarze. Trzecim rozwiązaniem są programy multipartnerskie. Programy multipartnerskie są wygodne dla biznesów, które chcą zorganizować program lojalnościowy, ponieważ wchodzą one w relacje z innymi partnerami danego programu, powierzając cały program organizatorowi, czyli osobie trzeciej w danym przedsięwzięciu.
I to nas mniej obciąża jako właścicieli firmy, prawda?
Tak, i uczestnik dzięki temu dostaje też więcej możliwości, ponieważ może zbierać punkty, te same punkty u wielu partnerów i wymieniać je na nagrody. I czwartym przykładem programu, który istnieje od niedawna, ale się najdynamiczniej rozwija, jest przykład programu Moneyback. W takim programie za zakupy jest wypłacana gotówka na karty przedpłacone, na konta bankowe uczestników bądź w postaci kodu do bankomatu. Także te cztery przykłady, w zależności od Twojego biznesu, Kasiu, dopasowalibyśmy odpowiednio metodą pewnie studium przypadku i wybralibyśmy najodpowiedniejszy.
No dobrze, a teraz porozmawiajmy o pieniądzach, bo ja muszę jakoś przygotować swój budżet, jeśli chodzi o wprowadzenie programu lojalnościowego.
Tak jak wspomniałam na początku, każdy biznes powinien przeanalizować swój plan budżetowy długofalowo i odpowiedzieć sam sobie na pytanie, czy jest gotowy na taką inwestycję. Jeżeli jest gotowy na inwestycję, to szereg naszych klientów pokazuje, że inwestycja jest zwrotna.
Czy moja firma musi przygotować osobny dział do obsługi tego programu, czy wiąże się to z zaangażowaniem moich pracowników?
Wiąże się to z zaangażowaniem Twoich pracowników, aczkolwiek nakład pracy po Waszej stronie będzie mniejszy niż po stronie agencji. Agencja zawsze wykonuje większą pracę, większy nakład pracy, aczkolwiek od naszego klienta wymagamy również zaangażowania, również decyzji biznesowych, które są niezbędne przy wdrożeniu takiego programu, ale też nie zostawiamy go samemu sobie, ponieważ prowadzimy niezbędne szkolenia.
Czyli możemy się czuć zaopiekowani.
Tak, możecie się czuć w zupełności zaopiekowani, ponieważ my jako agencja staramy się przygotować wszystko kompleksowo.
Wspominałaś o szkoleniach, które będą musieli przejść moi pracownicy. Jakie to są szkolenia?
Szkolenia, które przeprowadzamy, prowadzimy zarówno dla kadry zarządzającej, działów marketingu, ale też dla sprzedaży. Staramy się dopasować szkolenia odpowiednio do rodzaju programu, czyli tak jak mówiłam, do naszej grupy docelowej, w zależności czy to będzie B2C, czy to będzie B2B. Jak na przykład w przypadku przedstawicieli handlowych, którzy często bywają ambasadorami naszego programu i mają bezpośredni kontakt z klientem, staramy się jak najbardziej przygotować ich do tego, aby mieli niezbędne materiały, niezbędną wiedzę do zachęcenia do programu, bo często też potrafią zniechęcić.
Czy ja dobrze rozumiem, że moi pracownicy również mogą skorzystać na tym, że wprowadzimy program lojalnościowy do naszej firmy?
Oczywiście twoi pracownicy zyskają niezbędne know-how, dzięki któremu będą odpowiadać za sprzedaż przez wiele lat, ponieważ działanie jest długofalowe.
Agato, a kto wybiera grupę docelową, jeśli chodzi o moją firmę?
Grupę docelową w zapytaniu ofertowym powinien wskazać nam klient. Aczkolwiek nie zawsze jest tak, że my się na to godzimy. Zazwyczaj analizujemy taki przypadek i jeżeli uważamy, że dany cel osiągniemy dzięki zmianie grupy docelowej, staramy się klienta przekonać do tego, aby takiej zmiany dokonał. Oczywiście szczytne będzie, jeżeli lojalni konsumenci otrzymają nagrodę w zamian za zakupy w naszym biznesie. Ale nie o to tu chodzi, ponieważ musimy stworzyć taką grupę docelową, gdzie będą nielojalni konsumenci i staną się lojalnymi. Zazwyczaj ten wiek konsumenta określamy od 16 lat, czasami zawężamy to na 18 lat, ale wszystko zależy od rodzaju programu, czyli skierowanego albo do B2C, albo do B2B.
No to kiedy moja firma będzie gotowa, żeby taki program wprowadzić?
Oj, myślę, że jeżeli przygotuję wszystkie wymienione aspekty, przeanalizuję wspólnie z organizatorem programu wszystkie aspekty, wtedy możemy śmiało powiedzieć, że jest gotowa. <laughs>
To czy ja mogłabym Cię prosić, żebyś powiedziała naszym widzom, czy warto zainwestować w program lojalnościowy?
Na naszym blogu opisujemy wiele case studies, które pokazuje sukcesy naszych klientów. Opieramy się szczególnie na programach lojalnościowych skierowanych do handlu tradycyjnego, aczkolwiek nie wykluczamy też e-commerce, ponieważ jest to dziedzina, która się dynamicznie rozwija. My w i360 nie stosujemy półśrodków, także nie wyobrażamy sobie, że będziemy prowadzić program lojalnościowy na 70, 80, 90%. U nas jest to 100%, a nawet 120%. Więc, mili Państwo, jeżeli zechcecie zajrzeć na naszego bloga, przekonacie się sami, że zwrot z inwestycji jest.
Podsumujmy, o ile zwiększy się nasz przychód po wprowadzeniu programu lojalnościowego.
Kasiu, i tu odpowiem Ci pytaniem, czy któryś z dyrektorów sprzedaży wdrożyłby u siebie program lojalnościowy od 3, 5, nawet 10 lat? Myślę, że gdyby nie miał zwrotu z tej inwestycji, nie byłoby takiego programu. Także tutaj wyniki mówią same za siebie.
To nam nie pozostaje nic innego, Agato, jak zaprosić wszystkich, żeby zerknęli na stronę internetową i360 i się z nami skontaktowali.
Oczywiście, serdecznie Państwa zapraszamy do kontaktu. Odpowiemy na wszystkie pytania.
A ja zapraszam na kolejny odcinek.